Jak pewnie wiecie z poprzedniego odcinka, nasza Zizi została porwana. Jednak dzisiaj nie skupimy się na niej, a na jej chłopaku, Ponym i jego mrocznym sekrecie. Także oglądajcie uważnie. No i przypominam, że trwa obecnie konkurs, a do wygrania jest tysiąc robuxów. Żeby wziąć udział, cóż, zasady macie druga linijka opisu, klikajcie w tego linka, ewentualnie w przypiętym komentarzu. Wszystko to znajduje się na mojej karcie społeczności na YouTubie, więc możecie tam od razu już sobie wbijać i zobaczyć, jak wziąć udział w tym konkursie. A teraz zaczynajmy ten materiał. Zastanawiacie się pewnie teraz, co po niektórzy, czego dotyczyć będzie tego odcinek. Jak pewnie pamiętacie, poprzedni materiał, nasz Pony należał kiedyś do T S P. Jest ich członkiem, byłym członkiem, ex-memberem, tak jak tam wcześniej to ujęli. I dzisiaj rozważymy, co takiego nasz Pony może przed nami ukrywać i co tak naprawdę robił w tej drużynie i co tak naprawdę mogło tam się dziać. Niby coś nieco nam o tym powiedział, niby to była jego pierwsza grupa, do której się dostał, zaraz po tym wszystkim jak to wybuchło i po prostu nie mógł znaleźć innej i nawet jak już zauważył, że ta grupa jest zła, że robią złe rzeczy, to nie chciał stamtąd odchodzić, bo się bał. Jednak czy to wszystko do końca jest prawdą? No właśnie, dzisiaj na ten temat. Jedną z założycielek The Silver Path, czyli T S P, jest prawdopodobnie nasza Willow, bo w sumie to jest trochę logiczne, bo The Silver Path oznacza srebrna łapa. Jak pewnie wiecie, Willow jest wilkiem, a wilki szczycą się tym, że mają taką srebrzystą właśnie sierść, srebrzyste takie futerko, więc prawdopodobnie Willow jest tutaj jedną z założycielek albo jedyną, tego niestety nie wiemy, ale wiemy, że do owej organizacji należał Pony i w tej oto organizacji musiał robić naprawdę wiele złych rzeczy. Jednak co to dokładnie było, jak to wyglądało? No właśnie. Zacznijmy może całą tą historię od początku, czyli od samego początku naszej apokalipsy. Kiedy wybuchła ta nasza apokalipsa, nasz Pony musiał dołączyć do jakiejś grupy, żeby po prostu przetrwać, no bo samemu podczas takiej apokalipsy ciężko byłoby wytrwać w takim świecie, no i szybko można byłoby po prostu zginąć. Dlatego też postanowił dołączyć po paru tam tygodniach do jakiejś organizacji. Pierwszą organizację, jaką odnalazł, pierwszą właściwie taką grupę ocalałych, tak to może będzie brzmiało lepiej, bo to była taka na początku grupa ocalałych, później przerodziła się w organizację, no i to było właśnie T S P i do tego na początku nasz Pony dołączył. Z ostatniego chaptera naszej Piggy dwa dowiedzieliśmy się, że T S P zrobiło naprawdę, ale to naprawdę wiele przerażających rzeczy, ale nie powiedzieli nam konkretnie, co takiego zrobili. Do tego nasz Pony przyznał się, że zmuszali go do robienia rzeczy, których naprawdę żałuje i tak naprawdę nigdy by samemu nie zrobił. Zastanawiacie się pewnie, co to były za rzeczy. Cóż, konkretnie nie możemy określić, ale wiemy mniej więcej, jakie rzeczy na pewno robili. Na pewno tutaj robili różne napady i okradali inne grupy ocalałych, ewentualnie okradali też po prostu inne placówki z zapasów i tak dalej. W efekcie tego mieli po prostu rzeczy, przedmioty potrzebne do przetrwania. Jednak nie jest to najgorsza rzecz, jaką mogli zrobić, ponieważ Z tych wszystkich informacji możemy się domyślać, że to prawdopodobnie nasz Pony jest odpowiedzialny za śmierć DOGIEGO. Ale nie sam, jest cała organizacja T S P za to odpowiedzialna. Jednak wydaje mi się, że Pony mógł być tym jednym, tym jednym, który został zmuszony do tego, żeby wykonać taki śmiertelny ruch na naszym Dogim i sprawić, że zginął. Wnioskować to możemy między innymi z faktu, że robili okropne rzeczy oraz z notatki, która znajduje się na karnawale. A na tej notatce napisane jest: Dogi i Foxy dostali to, na co zasłużyli. I oczywiście ta notatka jest podpisana jako The Silver Path. Oczywiście jeżeli chodzi o Foxy'ego, to on znajduje się na tej mapie karnawał, jest zamknięty w klatce i nawet przed tą klatką znajduje się karteczka od T S P, żeby po prostu nie otwierali potwora, który znajduje się w środku. Jednak skoro wiedzą, że tam jest potwór w środku, skoro tutaj się on znalazł, no to nie jest przypadkowe. Na pewno oni Foxy'ego dopadli i po prostu zamknęli go w tej klatce, prawdopodobnie go też przemienili i prawdopodobnie tak samo było z Dogim, tylko Dogi oczywiście tutaj nie znajduje się na owej mapie, bo jego dopadli pierwszego. Jednak tutaj nie możemy być pewni, czy jeżeli chodzi o Foxy'ego, to zrobili z premedytacją, ponieważ w środku znajduje się karteczka od Foxy'ego, która mówi nam, że czemu moi przyjaciele mnie tu zamknęli, o co chodzi, co się stało. Więc prawdopodobnie nasz tutaj Foxy również należał do całej organizacji T S P i z nimi się po prostu przyjaźnił. Byli jego przyjaciółmi, więc prawdopodobnie raczej mu tego nie zrobili, raczej mógł się zarazić w jakiś inny sposób i po prostu zamknęli go w tej klatce, żeby po prostu nie zarażał innych. Jednak skoro byli jego przyjaciółmi, to czemu pozwolili mu żyć jako taki potwór? Mm. Coś tutaj śmierdzi, jest to trochę podejrzane, więc jednak bardziej bym stawiał na to, że to wszystko, co się stało, jest bardziej robione z premedytacją, bo wyobraźcie sobie taką apokalipsę zombie, no lepiej jakby ten Foxy już w ogóle zginął, niż żeby chodzić po tym świecie jako taki potwór i czuć się po prostu źle. Może tam gdzieś w nim jeszcze jest jego cząstka świadomości i czuje się z tym naprawdę okropnie, że jest tym potworem jeszcze w klatce zamknięty. No masakra, masakra totalna. Jednak dlaczego myślę, że robili to wszystko z premedytacją? Cóż, na kartce zostało napisane, że Foxy i Dogi dostali to, co na co zasłużyli, co nie? Ale trzeba wziąć pod uwagę, że Dogi jest jednym z tych, który właśnie aresztował naszą Willow, jeszcze przed tym wszystkim. Czyli po prostu na pewno go nie lubiła, naprawdę była na niego zła i na pewno chciała się zemścić. Czemu Foxy jest w to wmieszany? Cóż, nie mam pojęcia. Być może Foxy był jakimś przyjacielem DOGIEGO, ewentualnie być może Foxy chciał pomóc DOGIEMU, może, nie wiem, Foxy pracował dla policji, czy coś w tym stylu. Po prostu zrobił coś, co Willow i tej całej organizacji T S P nie pasowało i dlatego też ich dopadli. Jak sami widzicie, jest dużo poszlak na to, że T S P właśnie dopadło naszego DOGIEGO, jednak skąd o tym wiem? Cóż, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty chapter. Tam totalnie nie widzimy T S P, a nasz Dogi jest przemieniony. I później dochodzimy do tego chapteru, dochodzimy do chapteru Karnawał i na tym chapterze mamy notatkę od T S P, Że Dogi dostał to, na co zasłużył. Jednak skąd T S P wie, co stało się z Dogim? Skąd oni wiedzą, że został zarażony, skoro w tamtych chapterach ich nie było widać? Cóż, prawdopodobnie oni w tych chapterach byli, tylko nie byli ukazani tak fabularnie. Widzieliśmy tylko perspektywę naszego głównego bohatera, innych tam postaci, ale nie widzieliśmy za bardzo perspektywy T S P. I pewnie w tamtym momencie, kiedy my znajdowaliśmy się w tym lesie, to właśnie T S P zatruło naszego DOGIEGO. Dla tych, którzy zapomnieli, co działo się w tym chapterze, kiedy Dogi został zarażony. Był to chapter z lasem, wtedy to właśnie spaliśmy, po prostu nasza postać spała, Dogi również spał i ktoś podczas snu do DOGIEGO buźki nalał truciznę, która zmieniła go właśnie w owego potwora. Świadczy o tym fakt rozbitej właśnie, e, potki na tej lokacji i ogólnie takiego całego efektu, że było wiadomo, że od razu ktoś go tam zaraził, tylko nie było wiadomo kto. Podejrzewano tam mister P. Podejrzewano też T S P, bo o nich później było głośno i jak się okazuje, prawdopodobnie to było T S P. I prawdopodobnie był to Pony, ponieważ Pony był zmuszany do wielu złych rzeczy, których nie chciał robić. Po prostu odwalał dla nich brudną robotę, wysyłali go na jakieś tam misje, prawdopodobnie dali mu tą potkę i kazali mu ją podać DOGIEMU. I to może być prawdopodobnie jedna z tych rzeczy, o których nasz Pony mówił. Rzeczy, których się wstydzi i o których nie chciałby tak naprawdę więcej mówić. I pamiętajcie jedną ważną rzecz. Nie sprzeczajcie się z tym, że nie był to atak z premedytacją, ponieważ to jest pewne. Z uwagi na fakt, że spaliśmy obok DOGIEGO, dosłownie obok i mogli nas też zarazić, a zarazili tylko i wyłącznie jego. I według mnie ta akcja, ta cała akcja z zarażeniem DOGIEGO było to za dużo dla naszego Ponego i w momencie, kiedy to zrobił, tak się załamał, tak się wszystkim tym przejął, że już miał totalnie gdzieś całą tą organizację i z niej uciekł. I dlatego też już w późniejszych chapterach widzimy naszego Ponego z Zizi i z naszą tutaj grupą ocalałych, a nie właśnie u T S P. I dlatego tak wszystko moim zdaniem się potoczyło. A wy co sądzicie na temat całej tej akcji? Dajcie znać na dole w komentarzu, a my widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, hej!